24 pytania. Rozmowa poranka.
A pierwszym gościem poranka Polskiego Radia 24 jest pan poseł Marek Ast, Prawo i Sprawiedliwość. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Nie wiem, czy pan mógłby nam odsłonić kulisy tej narady, Rady Koalicji, która się odbyła i która w niektórych gazetach jest sensacyjnie opisywana. Czy ustalono ostateczną taktykę na tę decydującą rozgrywkę na szczyt Unii, który ma być 10 i 11 grudnia?
No cóż, nie uczestniczyłem w tej naradzie i moja wiedza jest dokładnie taka sama jak osób śledzących doniesienia medialne, natomiast te doniesienia medialne oczywiście to są spekulacje, natomiast narada miała normalny, rutynowy charakter. Wiadomo, że w ramach koalicji musimy się spotykać i premier też musi informować o swoich działaniach, motywach swojego działania, natomiast tutaj nic rewelacyjnego się też nie dzieje, bo przecież centrum rządowe...
To spytam, panie pośle. Aha. No dzieje się trochę na zewnątrz, panie pośle, to znaczy
Tak, no to prawda, to prawda.
pojawiło się straszenie prowizorium i cięciami rzędu kilkudziesięciu miliardów euro, głównie dotyczących Funduszu Spójności, i wygląda mi to, że niektóre polskie media uczestniczą w szantażu rządu polskiego takimi właśnie wiadomościami, bo one są bardzo mało prawdopodobne, te środki, o których mowa. Dlaczego tak jest, że my się nie bronimy przed szantażem, tylko część naszej opinii publicznej ma uczestniczyć w tym szantażu jako formie nacisku, bo też nie czarujmy się, że chodzi o formę nacisku.
No to jest oczywiście prawda, bo duża część mediów prywatnych sprzyja opozycji, jest w zasadzie opozycją. No ja nie muszę wymieniać tych mediów i mówi jednym głosem z politykami opozycji, no, którzy tak naprawdę powinni być tutaj w tym czasie, w czasie negocjacji po stronie rządu, reprezentować polski interes narodowy, interes polskiego państwa. Niestety, no, od wielu już tygodni, jeżeli chodzi o negocjacje budżetu Unii, obserwujemy tutaj, no ja się nie zawaham tego słowa użyć, taki element zdrady narodowej, no bo przecież weto to jest normalny instrument w negocjacjach z Unią, wielokrotnie podnoszony przez inne państwa. I w momencie, kiedy polski rząd dostrzega niebezpieczeństwa powiązania wypłaty funduszy unijnych z tak zwaną klauzulą praworządności, to po prostu ma prawo tym wetem straszyć, ma prawo tego instrumentu używać. A czy użyje go w ostatecznym rozrachunku, no to dopiero zobaczymy. No i wszyscy mają nadzieję, że nie, że uda się po prostu wypracować kompromis. No i dziwne jest rzeczywiście, że ze strony opozycji, polskiego Senatu chociażby, nie ma wsparcia dla rządu.
No tak, wczoraj słuchałem posła Andrzeja Halickiego, który przemawiał zdalnie do Parlamentu Europejskiego i mówił na jakimś posiedzeniu, że rząd PiS nie reprezentuje właściwie Polski, to można robić co się chce. Po prostu zdumienie moje nie miało granic, bo nie słyszałem żadnego innego posła z innego kraju, który by takie rzeczy twierdził, a pan Halicki nie jest odosobniony. Czy to jest trwała tendencja, że europosłowie opozycji będą się odcinać od Polski i udawać, że nie ma polskiego rządu?
No to jest kolejny etap tej współczesnej polskiej targowicy i tego planu opozycji na osłabianie rządów Zjednoczonej Prawicy. No, to zostało przecież sformułowane już w poprzedniej kadencji Sejmu, ulica i zagranica. To się dzieje. No przecież cały czas mamy protesty strajku kobiet wspierane przez opozycję na ulicach polskich miast. No i oczywiście te haniebne wystąpienia polityków opozycji, totalnej opozycji na forum Parlamentu Europejskiego, wywołujące chociażby skierowane przeciwko Polsce rezolucję Parlamentu Europejskiego. No i te indywidualne wypowiedzi, które naprawdę kompromitują europosłów, czy to Platformy Obywatelskiej, czy Lewicy.
To może się dowiemy. Marek Sawicki opowiada o sobie, jeden z ważnych polityków Polskiego Stronnictwa Ludowego, jako wysłanniku Władysława Kosiniaka-Kamysza do rozmów z Prawa i Sprawiedliwością. Więc ustalmy, czy Marek Sawicki prowadzi rozmowy z Prawem i Sprawiedliwością w kwestii wspierania rządzących w niektórych sprawach, tylko że pod warunkiem na przykład takim, że się eliminuje kogoś ze Zjednoczonej Prawicy, a w to miejsce wchodzi Polskie Stronnictwo Ludowe. Czy takie rozmowy się toczą?
Nie, no my cały czas podkreślamy, że jesteśmy otwarci na rozmowy również z Polskim Stronnictwem Ludowym i to my stawiamy warunki, a warunkiem jest realizacja programu Zjednoczonej Prawicy. Jeżeli tego rodzaju dialog jest prowadzony, to nie jest też prowadzony pod kątem takim, że którykolwiek z koalicjantów z tej koalicji miałby zostać usunięty. Wręcz przeciwnie, jeśli chodzi o rozszerzenie koalicji, no to tutaj, tak jak powiedziałem, no jest otwartość, ale ten warunek jest jeden podstawowy, stuprocentowa deklaracja realizacji programu Zjednoczonej Prawicy. Natomiast oczywiście Polskie Stronnictwo Ludowe ma kłopot. Ta koalicja polska w gruncie rzeczy się rozpadła. Odejście 5 posłów Kukiza z koalicji Polskiej.
Ale wciąż mają 25, panie pośle, bo
Tak, no oczywiście mają 25, ale muszą się zastanowić przede wszystkim nad jedną rzeczą, czy wspierają totalną opozycję, a na to ciągle wygląda, że jednak tak, że jednak popierają i te strajki kobiet, a przynajmniej wyraźnie się od nich nie dystansują, że popierają te działania, które są na forum Parlamentu Europejskiego i Unii Europejskiej totalnej opozycji, które no, o tym rozmawialiśmy, które szkodzą bardzo Polsce i które po prostu no wręcz to widzieliśmy chociażby.
w tym głosowaniu trzeba przyznać, że eurodeputowani PSL nie wzięli udziału akurat tej uchwały.
Tak, i tutaj
To trzeba im oddać.
to trzeba nie oddać, to prawda, ale to jest jedna jaskółka wiosny nie.
A może toczą się rozmowy w takim razie z tymi uchodźcami z Koalicji Polskiej, z Kukiz 15, o jeśli nie przyłączeniu się do Prawa i Sprawiedliwości, do klubu Zjednoczonej Prawicy, to chociaż współpracy w konkretnych sprawach i głosowaniach.
No tak, na to liczymy oczywiście. No, powstaje samodzielne koło i tutaj po prostu jest pewnie szansa na poparcie przynajmniej niektórych ustaw zgłaszanych przez Zjednoczoną Prawicę, przez rząd Mateusza Morawieckiego, że nie będzie tutaj właśnie takiej filozofii niebo, niebo nie. I też daliśmy wyraźny sygnał, że z kolegami 15, no, którzy tworzą w tej chwili, no, poszli własną drogą, jesteśmy gotowi
To jeszcze chciałbym sprawę immunitetu poselskiego poruszyć, bo ona w ostatnich dniach była gorącym tematem. Dyskutowano, czy immunitet to jest taka tarcza i legitymacja poselska, za którą można się schronić i robić różne rzeczy, które nawet są wykroczeniami, jak uczestnictwo w nielegalnych zgromadzeniach. Czy pana zdaniem w Polsce mogłoby być tak jak w Wielkiej Brytanii, gdzie parlamentarzyści mają oczywiście bezwzględnie zagwarantowaną wolność słowa w czasie debaty, jednak po opuszczeniu gmachu parlamentu to się kończy, więc mogą być pociągnięci do odpowiedzialności karnej w czasie sprawowania mandatu, mogą trafić do aresztu. Czy w Polsce nie ma szans na takie ograniczenie immunitetu i czy to nie jest potrzebne?
No, oczywiście trzeba byłoby zmienić ustawę, bo dzisiaj immunitet faktycznie chroni posła przed wszczęciem przeciwko niemu postępowania karnego. Bez zgody Sejmu tego zrobić nie można. Natomiast no, oczywiście w zamyśle ustawodawcy immunitet nie miał być placetem na bezkarność, na zachowania, które umożliwiającym zachowania niezgodne z prawem, to co obserwujemy. No przecież to jest jakby oczywisty skandal, kiedy posłowie lekceważą porządek prawny, uczestniczą w nielegalnych manifestacjach, atakują policjantów. I muszą liczyć się z konsekwencjami, bo też ta dyskusja na temat formalny czy materialny immunitet w Polsce powinien obowiązywać, toczy się już od lat. Natomiast jak jest rzeczą oczywistą, że w przypadku przestępczych działań czy popełniania wykroczeń takich notorycznych przez posłów, ten immunitet zawsze może być zdjęty. I ja też tak liczę, że w stosunku do tych co bardziej agresywnych posłów totalnej opozycji takie wnioski zostaną postawione. No, wydaje się, że czy to w przypadku zachowań marszałka Czarzastego, czy zachowań poseł Nowackiej, to tutaj powinny być podjęte działania w kierunku uchylenia immunitetu i niechby niezależny sąd rozstrzygał o tym, o kwalifikacji czynów, których się dopuścił.
To może na tym zakończymy. Pan Marek Ast, poseł Prawa i Sprawiedliwości, był gościem poranka Polskiego Radia 24. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie redaktorze. Miłego dnia.